Ô polityce deczko przi moju. Jeden istny był u swojego kamrata na oblewaniu skórki po pogrzebie jego trzeciej ślubnej babeczki. Nieskorzij przyszł lekko sztauchnięty do domu, a jego staro tak przyliźnie krochmali, zagaduje. Jakiś żeś takim jankorny, markotny przyszołeś ze tej pogrzebowiny? Dziś to je tak. On mnie już trzeci raz napytał na oblewanie skórki, a ja ci mu nie mam się jak odpolić, nie mam się jak odwdzięczyć. Można to i nie takie szpasowne, i co, co się teraz wyrobia tam w tej Warszawie, a mocka się tam dzieje, mocka. Trzeba ino dawać fest pozór, co ta nasza telewizja pokazuje. Teraz, kiedy już wszystkie nie poradzą się doczekać, cóż to ten nasz premier zrobi ze tymi łoszkliwcoma, które mu bereżą we tym jego rządzie i pokazują nam, Polokom, kaj kiszka rośnie, to mi genau sztymuje sam teroski śpiewka, kiero za gryfnych, już gryfnych pora loty mu nazo taki srogi wicman i kocynder Krzysztof Daukszewicz. No, ja nie śpiewał nie byda, bo mnie z tego radyjoka wyciepi. Kiedy Krzysztof Daukszewicz napisał: Ten kraj jest wasz i nasz. Nie dajmy bić się w twarz, lecz jeśli będzie nasz, to już nie będzie wasz. Chyba że będzie wasz, wtedy nie będzie nasz. Lecz gdy nie będzie nasz, to i nie będzie wasz, bowiem gdy będzie wasz, wtedy się wkurzy nas, no i oberwie wasz, w tym naszą wspólną twarz. A puenta pieśni tej wyborczy widząc znój, a w nim kraj jest nasz i wasz, lecz coraz mniej jest mój. A gadają też, że całką paradą te wszystkie srogie angrybery, które locą od telewizji do telewizji, od cedzitka do cedzitka w radiokach, przeca my są herskie, zdrowe. To ino całko Polska przyszła o głowa i blank do ostatka zwariowała. A mnie się zdo, co to nie my. Ino oni mają ci już zgerowany, skiśnięty Filip, a hyrne są jak silikon we babskich cyckach. No ale co by cięgiem nie paflać o tej polityce, idzie tym naszym grywcokom tam we Warszawie rzeknąć po łacinie, kiedy tak się nam przygodał. Fiat voluntas tua i niech się stanie wola twoja. A bezmać człowiek tym jest inkszy od małupicy, nie skuli tego, co poradzi godać, ino iże poradzi, jak żadne inksze boskie stworzeni, cyganić. Takie procne wypokopienie cygoń i ku temu ta energia, co by je spamiętać, posilają, jak to mądroki godam, aktywizują Filip człowieka, cygona i hachmenta. Skuli tego Filipy mózgownice tych istnych, którzy są richtig na bakę ze prawdą, starzeją się pomaluśku, langsam. Idzie powiedzieć, co cygon, można i rychtuje się cesta do piekła, ale aby nie trafi tam ze Alzheimerem. Kiedy to się tak naokoło poskłada do kupy, to ostanie ino zaś jedna łacińska powiarka. Magna ofia coeli, co znaczy, iże niebu to jest ganz egal.
Tak mi sie zdo, co szłoby zrobić far, fajram tego dzisiejszego beraniu fest gryfną sztrofką Bolesława Leśmiana. Zmierzchu majowy purpurą się ściel, z jabłonnych kwiatów czar tobie i biel, w jedną się falę stapiają bez fal, ze światłem smutek, ze smutkiem dal. Ja, chocia to ich wiesna, ale ten jankor za tym, czego człowiek nie doczkał, jeszcze nie przeżył, możno bardziej mu doskwiero, niźli to, co jeszcze boczy i o czym drugda przodzi śniku miarkuje i medykuje. Ojgyn z Pnioków.